O, crash gierki. Przepalę, wiesz, od razu.
Mamy zwiat.
Na mnie jeszcze jeden.
Czekaj, czekaj, jestem. Biegam. Nice.
No, mam go.
Ale go zmiażdżyłeś z tego maka.
Ta idzie podkraść, są pieniądze i pistolet z taty szafy.
Dad? Dad, I have to tell you something. It's important.
Tata cię nie słucha, tata się
Have you heard of this
No właśnie.
naćpał.
book by Dr. Hakim?
Czytałeś o takiej książce, nazywa się Biblia.
He says that it's important to forgive each other.
Czy masz, tato, chwilę dla Jezusa Chrystusa?
Because then you can become friends again. If you want, you can borrow the book.
A tata nie, tata gra w gry. To jest Izak, słuchajcie, za kilka lat zobaczycie.
<laughs> Nie, ale nie ma słuchawek na uszach, więc to nie ja.
To już będą te czasy, że nie będą potrzebne słuchawki na uszach, tylko implant.
Busy.
<laughs> Mówisz, że to po prostu będziesz się podłączał?
Sorry.
No stary, no. Daj 5 lat temu.
Nie, no jak do mojej Lusia przychodzi, to ja biorę na kolanka.
<laughs> No, no, no.
Później tylko mówię, żeby poszła do mamy, że daje ciasto. Ale jakie krzesełka zajebiste te z kapsli.
No właśnie widzę wiewiórka z szampanu. Dużo szampanów tam było pitych, widzę.
Nope. Dobra, chuj w tą grę.
Ty, Maciek, już chyba kończy na dzisiaj gierkę.
Nad nami BSP wroga.
Przepraszam, Maciek, kurde. Wybacz mi.
Kurde. A, wszędzie byli.
Skąd ten kar strzela?
Cicho.
Tatuś pracuje, kochanie. Nie powaliłeś?
Nie, nie, nie ucieka.
Jezus Maria.
Co ci się przypomniało nagle?
Co się stało, myszko?
No nie wiem, nagle leży i się przypomniało.
Przypomniało się, że tata jest w domu. U mnie.
Idę z drugiej strony.
Tak, na górę. Rzucam gazowe do góry.
Leci gaz łzawiący!
Dobra.
Żartowałem.
O, shit, dwóch tam jest.
No co się dzieje, myszko, no? Co, chcesz do mnie na kolanka? Tak, na kolanka chcesz do mnie przyjść? Gdzie by to już jest stream?
A drugiego nie widziałem w ogóle.
No. Kurde, ty, jakiś skill.
To?
No weź to wyłącz. No ja wjeżdżam liną dopiero. Modlę się, żeby tu nikogo nie było.
By chciał zrobić.
Chyba pójdę w niedzielę do kościoła, bo bez tego to niestety. Dwóch gości wcelowanych w linę jest, wiesz?
Ilu?
Dwóch gości wcelowanych w linę, jeden zeskoczył po mój lód.